Pan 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 dalej. pan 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 nie bardzo pan pan się pan Ona daje pan na pan skalę, była ze mną od zawsze Mała na pan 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 po prostu pan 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 na pan Ja muszę pan Polecimy sobie na wyspy Zapalimy krajowego planta Polecimy sobie na wyspy Usądzimy tą, gdzie palma Polecimy sobie na... Całe lato jeden telefon i dostaję przelew nagon i nie mi wysiadać z pociągu do szczęścia mamą pojadę na koniec świata, wrócę w siebie Chociaż czasem to czuję półpis że i znajdę, jak ładność, ale na ciężkę to jest właśnie na sobie, kiedyś wiedzieć ten gaz nie Wiesz to jest